Światłem rozjaśnij naszą myśl, serca nam miłość świętą weź. Bracie Józefie, no musimy taki oficjalny, albo ch- ja chcę tak oficjalnie bratu podziękować bardzo za, za to, że się brat zgodził na ten wywiad, z taką radością jeszcze, że...
Ja, ja, ja nie mam nic do stracenia.
A ja mam wiele do zyskania. Bracie, jakby brat mógł powiedzieć, ile brat już jest tutaj w krakowskim konwencie lat? Ile to będzie?
No, w stanie wojennym to trzeba policzyć. Tutaj byłem cały czas, byłem tutaj.
Zanim brat wstąpił do zakonu,
No.
to jak brat sobie wyobrażał takie życie zakonne? Tak jak rzeczywiście później ono wyglądało, czy inaczej?
Ja, ja sobie chyba nie wybrałem, bo ja, ja do zakonu u nas taki był sąsiad, był ten ziemiański sąsiad był taki. On do rycerza niepokalanej, on do rycerza niepokalanej.
Mm.
Ja to chciałem tego rycerza i co mi za, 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 za tego. Pomyślę sobie, że może by ja do Niepokalana poszedł do zakonu. Z tego rycerza, z tego rycerza.
Z tego rycerza się.
Jego córka jest u Felicjanek. Tak, Asysja, Asyzja.
O, proszę bardzo. Tu.
Rycerz był i z tego rycerza dowiedziałem się, no i jak mnie to poszło do Niepokalanowa, że, że tam będę.
No.
No i tam, tam mnie przyjęli. Jeszcze pis, napisałem nawet do ojca Hogolina poszedł, napisałem do, do zakonu. A on był do tego, żeby mnie skierował do, do Niepokalanowa.
Mhm.
I tam mnie przyjęli oczywiście. Ale, ta, ale tam mnie długo nie trzymali.
A...
Tam Niepokalanie byłem dużo, byłem od lutego do, do sierpnia byłem w Niepokalanowie. Znaczy ja, ja tam pojechałem, mnie do mnie tam skierowali do Niepokalanowa. Napisałem do nich i przyjęli mnie do Niepokalanowa.
Mhm.
I tam byłem przez kilka, tam pracowałem tak wszędzie. W ogrodzie pracowałem troszkę, tam jakiś Iwo taki był ojciec, Iwo był brat wychowawca był. On był, on był, no, dobry człowiek był. On już dawno umarł. No i on tam pilnował, nas, my, nas kilku, jeszcze z tej mojej, mojej te grupy, to jeszcze jeden żyje w, w tamtej prowincji, tak było nas pięciu wtedy, tych postulantów wtedy. Tam mnie usunęli z zakonu.
Tam usunęli?
Tam.
Dlaczego?
Tam mnie usunęli z powodu, że będę chorował, że będę chorował.
No ale na co brat będzie chorował, jak brat żyje do tej pory i...
<laughs> No gdzieś tam jakiś był, tam trzeba było cały czas, tam lekarz przychodził i badał każdego, wiesz.
Aha.
A tu nie tak skojarzyli sobie te pierwsze, jakieś pierwsze nawet skierowanie, bo to trzeba było mieć lekarstwo od lekarza, świadectwo lekarza. Jak się do zakonu, trzeba było lekarza mieć świadectwo.
Mhm, mhm. Teraz też tak jest. No?
Ja tam posłał, no i, i ubzdurali sobie, że, że ja mogę chorować. Tak mi się zdaje, tak, takie, takie ta była przyczyna była.
No i wysłali mnie, żeby poszedł do chałupy. Do domu, żeby poszedł. Że nie, nie zakon, zakon nie będziesz.
No i co, jak brat na to zareagował?
A, a tamten dobrze, brat, brat Iwo był tam, chyba wspaniały człowiek. On tylko tak z Niemca, bo nie z Niemiec, bo coś tam był ten Iwo. Braci, braci, mówi, weź napisz do krakowskiej prowincji i ci przyjmą. No to ja napisał do Niepokalanowa, tam był, był chyba Ireneusz chyba był w tym założony, zdaje mi się, wtedy czy prowincja.
No i co, i przyjechał brat tutaj?
No i napisałem i przysłali mi, żeby przyjechał do Krakowa. Ale później mówili, że jedziesz do Gołonogu, tam od razu, od razu tam, bo tam trzeba, tam był i brat, i brat kucharzem tam był, starszy taki brat kucharzem był, on już nie, w Gołonogu byłem tam od, nie wiem gdzie to, od, od sierpnia, nie, nie długo nie byłem, w każdym razie później mnie przysłali do, do, do Jasła na nowicjat, na Jaśle był nowicjat, bo ojciec, ojciec.
Mhm, mhm. No. Mhm. I ile trwał ten nowicjat?
No rok normalnie, rok normalnie.
Rok, normalnie.
Byłem postulantem trochę, było tam parę miesięcy byłem na postulacie, a już po kiedy to było na się zaczął ten nowicjat.
Mhm.
No i było nas trzech na nowicjacie. No już żaden nie żyje. I jeszcze później przyszedł czwarty, czwarty przyszedł w ciągu, w ciągu trasy.
Czyli ten najbardziej chorobliwy, który z Niepokalanowa został wysłany przez to, że może być chory, przeżył wszystkich, nie?
No choruje, no co zrobić.
Jak to się, jak to się dzieje, nie? Pan Bóg wybiera to, co słabe w oczach ludzi, nie?
No jakoś
To ile miał brat lat, jak wstąpił do zakonu?
zakonu był tak. Po wojsku, bo w wojsku byłem te dwadzieścia pięć lat.
dwadzieścia pięć lat.
Tak.
pięćdziesiąty czwarty rok, tak?
Czwarty, tak, czwarty.
A jeśli można wiedzieć, brat urodził się w którym?
dwudziesty dziewiąty.
dwudziesty dziewiąty, no to już brat pamięta tak wojnę. W sensie takim...
Wojnę pamiętam, tak, bo byłem do, do siódmej klasy, chodziłem do sąsiedniej wioski, bo to nie było siódmej klasy.
A, a skąd dokładnie brat pochodzi? W sensie, z, bo to jest pod, to jest pod Podkarpacie.
Podkarpacie, tak, między Krosnem a Brzozową taka wioska jest Trześniów.
Aha, aha.
Między Krosnem, do Krosna osiemnaście kilometrów, a do Brzozowa dziesięć kilometrów.
No i co, w czasie wojny Ruscy czy Niemcy tam przyszli? W sensie takim, jak, jak to wyglądało?
Tam najpierw przyszli Niemcy.
Aha.
Przyszli, tak maszerowali jak na, jak na, na defiladę. A
No i a nie, nie bał się brat tego? Tej, tej wojny?
ja, ja taki mały chłopak, mały, ile to miał wtedy lat, trzydzieści dziewięć, dziewięć czy dziesięć lat.
No i ktoś z rodziny zginął podczas wojny od brata?
Z mojej rodziny, jako rodziny te zginął, tragicznie zginął. Tak, bo moja ciotka była, wyszła za mąż i pojechali z wujkiem koło stryja tam na, na Ukrainę, tam, tam, tam takie osiedle były.
Aha.
No i on tak bał się tam siedzieć z tym, z tymi rodziną. I siostrę, dwie siostry, ojca i matkę wysłał do nas. A on został pilnować majątku. Ten Władek, Władek ma na imię.
Aha. Aha.
Wspaniały człowiek, mówię ci.
No i, o...
Się płakać, no i tak e, pilnował majątku. Oni przyszli w nocy, zabrali go i zastrzelili tego chłopaka.
I zajęli ten majątek.
Tak, no tam na Ukrainie.
Ruscy czy Niemcy?
Proszę.
Ruscy czy Niemcy?
Niemcy, Niemcy za okupację, Niemieccy.
Jako że brat pochodzi z tej świętej ziemi podkarpackiej, no <laughs> święta ziemia podkarpacka, to pewnie w rodzinie pobożność po kim brat bardziej odziedziczył?
Podkarpackie, tak, tak, no, tak.
Po mamie czy po tacie? Kto, jak to było w domu? Czy zawsze było tak?
No to chyba jedna, ona jednakowo, specjalnie tak, takie, takie dewocje nie było.
Tak? Nie było.
Nie było, ale normalnie było. Chodzili do kościoła, modlili się, do, do jakiś nawet wspólnie się modlili nawet jakiś czas.
Mm. No ale reakcja kolegów, miał brat później kontakt jakoś z tymi kolegami?
O tak, o tyle o ile, tyle o ile.
No jak, jak brat wstąpił i później przyjechał pierwszy raz jako zakonnik, to jak było?
No to to się przywitali, więc dziwne, znaczy zdziwienia nie było. Ja tam specjalnie tam bliżej się tam nie, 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 nie labudziłem się pod tym, po różnych zabawach nie chodziłem, bo jak, jak my to nie ciągłem po zabawach.
To co brat robił? W sensie brat, bo mówił brat o wojsku, ale pracował w domu, było gospodarstwo? Jak brat pracował brat?
Gospodarka, bo parę morgów pola było, był koń, koń był, kilka było, no tak pomagało się, krowy się pasło później, w polu się dużo później żniwa coś to się, byli takie małe chłopaki, krowy wypaśli, później w polach czy polu trzeba było robić, bo to samo się, bo zawsze u nas nie było takie, takie, wszystko z pola się wzięło. Co, coś się zarobiło, z pola, czy bydło, czy mleko, czy ser, czy coś, to mama chodziła aż do Romanowa, do miasta sprzedawać to.
No tak. No tak. A ilu was trzeba było utrzymać?
No i
W sensie jak, jak rodzina, jak, ilu było was w rodzinie?
co? U nas był brat i siostra, i ja. Trzech nas było.
Aha.
No i rodzice byli.
I brat jako jedyny poszedł do zakonu.
No i to wszyscy nie mogli pójść.
<laughs> No wszyscy nie mogli pójść, racja. Wszyscy nie mogli pójść.